Cześć, z tej strony Super Maciej, a dziś witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj nietypowo, bo dzisiaj moich 7 najbardziej ulubionych zadymiarzy. Dawno nie było odcinka, był ostatni miesiąc temu z Clash Royale, ale czas trochę do Brawl Stars wrócić. No i zaczynamy top 7, mamy Groma. Po prostu uważam, że Grom jest najlepszym miotaczem i tyle. Jakoś wysoko pucharków nie mam, ale go po prostu lubię, bo uważam, że jest po prostu najfajniejszym miotaczem. Wcześniej był strasznie denerwujący, bo on dużo bił, gruby był, w sensie miał dużo hypy. Strasznie był taki trochę, nie będę to nazwał, niezbalansowany. Teraz jest tak zbalansowany, bo często tak się nie da tymi pociskami trafiać, ale jednocześnie też dobrze to wychodzi. No i właśnie dużo ma coverage'a. Też dzięki temu, że ma dużo ten. Supera też ma spoko. Gadżety ma ok. Ale go no właśnie asasyni mocno kontrują. Po prostu sądzę, że jest zbalansowany i tyle. No i równo jest. Prawie wygrywamy. No i wygrywamy. No tylko, że mają taki team trochę, który mnie kontruje, bo mają ogólnie top brawlery. Bo bus mnie kontruje. No i super jest bardzo dobry na Gromie. Bardzo lubię. Jeszcze bardzo lubię, bo to nie nagrywam odcinka dawno, jeszcze lubię to, że zmienili to bounty, że jest krótkie. Trochę średnia mapa pod Groma, ale już ten, wygrana. No szybko to jest. Szybko to jest i bardzo lubię. Ale mi się też często baterie dobrze i mamy dopiero brąza na Gromie, ale to dlatego, że rzadko. I mamy stardropy. Jak zwykle rare. Nie lubię tych stardropów, zawsze rare'y dostaję. Niefajne są. Bardzo niefajne. No i oczywiście PowerPoint, mam tego przydużo. No i z Groma sobie golda odbiorę. I przechodzimy do miejsca szóstego. Na miejscu szóstym, tutaj trochę wyżej podlecę, będzie RT. To jest jeden z nowszych postaci.
Jeden z nowszych postaci właśnie. Kupiłem pasa, więc i mam skina nawet ładnego. Lubię bardzo jego gadżet. Ten, to przypomina, był jeszcze jakiś taki podobny gadżet, co ten, ale nie pamiętam, ja lubię ogólnie ten. No i po prostu RT jest całkiem dobry. Ogólnie chciałbym, żeby rework tego pierwszego gadżeta, bo koncept jest taki, że po prostu będzie spowalniać przeciwników, ale <laughs> no on wcale nie trafia, więc mi się wydaje, że on powinien być zreworkowany. Jakoś. No kurde. No i ogólnie też nie wiem, może dlatego, że aima nie mam i dlatego nie wychodzi. RT. Jeszcze to połączone z moim kiepskim internetem, no. Wychodzi średnio. Ale można zdobyć kile. Ale <laughs> lubię w ścianę trafić. No ale RT jak się rozdzieli, to tyle wali, że to jest dużo i chyba mam... Nie mam supera. Ale widziałem, że dużo. O, i właśnie tutaj zabiłem cały enemy team. W tym momencie. W sensie prawie, bo tylko ten Mortis został. O, masz. No, znowu uratowałem. Nam. Chyba się pan Grey pozłościł. No niestety się nie dało go zdobyć. No ja się boję. Ale i jestem przez ścianę dużo bić. No, ale zabiliśmy cały team. I też mnie to ciekawi, czemu RT nie zrobili tak jak załóżmy Bonnie czy... To jeszcze miało Meg, do której niedługo przyjdziemy. No i wezmę to. Nie trafiłem. Właśnie też jakby on ma długie kule na tej zwykłej formie, mam wrażenie.
No niestety my teammate snack i się nie uda. A wracając do tego supera, to mi się wydaje, że powinien być taki bardziej tak jak Meg ma, że tak jakby ma dwa supery i że się nie transferują na siebie i to jakoś tak. No to tak, na miejscu piątym mamy Meg. No i Meg ogólnie jest spoko, ale ogólnie po tych ostatnich nerfach ja mam wrażenie, że chyba jest gorsza. Tak, trochę gorsza jest. Takie mam wrażenie. No i nas dało na boty. A po drugie też Meg ma jakiś dziwny super, bo gra twierdzi, że można przykładowo supera aktywować, że trafi, o. Że aktywuje, a w końcu ten, że trafi. Że trafi, a w końcu nie trafia. I to jest mój problem, bo to już mnie tyle razy, to mnie tak dużo razy denerwuje. I ogólnie na bot <laughs> mi wychodzi. Przynajmniej w tym. Nie wiem. Jeżeli mi filmik laguje, to nie mam pojęcia czemu. A i wygraliśmy na BZN. Więc to jest mój numer piąty. Przechodzimy do następnego numeru. Na miejscu czwartym mamy Cordeliusa, jednego z najnowszych i ja mam pasa, dlatego go tak automatycznie jak mam pasa, to lubię postać. Przeważnie. Przeważnie. Ale moi teammateci są bardzo pomocni. Bardzo. I ogólnie też nie polecam grać na Brawl Ballu, bo jakieś spocuchy na nim grają ostatnio. Jakieś takie... Nie wiem, skąd to się bierze. Jakieś takie totalne tryhardy na tym grają. Takie wrażenie, albo masz takich głupich teammateów, albo takich totalnie. No.
No i nie wiem, co moi teammates robią. Więc po prostu stupid. Jeszcze mam jakieś dziwne lagi. Nie wiem czemu. Brawl Stars jest po prostu upośledzony i chyba przestanę robić tego filmu. Filmy na pewno. Bo z tego się już nie da. To jest strasznie nie. Cokolwiek jak ten, to mniej. No czemu nie mogę użyć tego czarnego portalu? No i też nie lubię Cordiusa, bym trafić nie umiem. No i o dziwo jeszcze. No i właśnie też mam lagi i mi nie wychodzi. Nie wiem co, widzę, że ten odcinek chyba naprawdę będzie długi. Resztę postaci to chyba speedrunuję, bo nie ma sensu. Bo nie ma sensu. Nie ma po prostu sensu. Reszty. No bo widzicie, jakie są lagi bez powodu. To jest po prostu nie ogarnia serwerów i tyle. Dobra, to był numer czwarty. Numer trzeci należy do Sama. Tylko jak go znajdę. Jest Sam. Do Sama też mam no praktycznie wszystko. Większość pasa kupiłem, więc tyle z ważniejszych informacji. Na miejscu drugim o dziwo pierwszy jedyny Buster, do którego nie mam nic specjalnego, ale po prostu lubię nim grać, bo wcześniej bardzo lubię Nitę i on trochę działa jak Nita. No i na miejscu pierwszym Surge, a do Surge'a mam wszystko, każdy skin mam, nawet ten najnowszy, wszystkie gadżety, wszystko, wszystko, to jest jedyny. No i tyle, do widzenia, pa pa.